Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest odcinek połączony, w sensie to jest typical devlog plus fabuła i odpowiedź na komentarze, na które nie <laughs> odpowiedziałem po 5 dniach. To na początku może sprostowanie. Jestem niestety studentem i jestem niestety na studiach. I zaczyna mi się sesja. W sensie zaczyna się teoretycznie za miesiąc, ale już teraz mam wszystkie egzaminy wywalone na wszystkie tygodnie, więc dosłownie praktycznie nic nie zrobiłem. Jeśli chodzi o tą grę, też nie miałem w ogóle czasu ogarnąć bardziej tą fabułę, dlatego też końcowo nigdy na komentarze pewne nie odpisałem, szczególnie twoje Dragon, ten jeden dłuższy, bo zwyczajnie nie myślałem o tej fabule. Teraz dopiero jak już wszystko jest powiedzmy połowa za mną, koniec tygodnia, bo jest piątek dzisiaj, to to sobie jakkolwiek ogarnąłem. I właśnie co do fabuły. Totalnie się z tobą zgadzam, że Spectator Pathway jest najlepszym wyborem na mój pomysł. Ja totalnie w sumie nie wiem, czemu nie chciałem tego przyjąć do wiadomości, w sensie nie wiem, miałem jakąś dziwną blokadę jeszcze tydzień temu. Tak, to jest genialny pomysł. Pomyślałem o tym, że może faktycznie zrobić coś takiego, że jeden z sąsiadów tego bloku, powiedzmy, w którym będzie mieszkał główny bohater, faktycznie będzie tym spektatorem. Właśnie nie wiem, czy to trochę nie będzie zbyt takie nie do końca pod nich, w sensie, czy to nie będzie zbyt blisko celu, więc to jeszcze sobie przemyślę, czy właśnie nie wykorzystać twojego pomysłu, że ktoś steruje kimś, żeby dotrzeć do mnie, ale to też tak trochę nie do końca jakby siedzi mi w głowie, nie wiem czemu w sumie. I też jakby łącząc to z tym moim pomysłem, tak bardziej in-game już, że po prostu będzie jakaś lista rzeczy do zrobienia i ta lista rzeczy będzie miała niektóre rzeczy właśnie podpowiadane przez kogoś innego, żeby cię pchać w stronę Beyonderów, to to mi dało pomysł, że można zrobić, że ten spectator ziomek to będzie Dreamwalker i w momencie, kiedy ty w grze będziesz odpoczywał, w sensie wykonywał funkcję odpoczywania, żeby zebrać sobie tam odpowiednią ilość passion, żeby wykonywać inne akcje, to właśnie w momencie tego odpoczywania, tego spania, on po prostu będzie wchodził ci do głowy i właśnie dodawał te pomysły, czyli po każdym właśnie takim śnie, w sensie, że sen to będzie ten punkt, w którym te dodatkowe elementy są dodawane do twojego dziennika to do, czyli co robić. Tak, to jest załatwione. To, co też przemyślałem sobie, to właśnie te kościoły, religie, wyznania. Tutaj nadal nie jestem pewien. W sensie, tak jak ty to opisałeś, tak jak chciałem to początkowo właśnie zrobić, że wybierając różne kościoły albo nie wybierając zupełnie, wchodzisz do sekt i tak dalej, i tak dalej, masz jakby szeroki wybór opcji.
Niemniej po prostu trochę sobie tego nie wyobrażałem. Teraz tak pomyślałem, że może wioska głównego bohatera od początku będzie... W sensie, że tam będą różne religie właśnie tak pomieszane, tak jak to jest w Loen na ogół i w sumie w innych krajach, tylko że w sumie nikt nie będzie przykładał większej wagi do tych religii, w sensie to jest trochę jak, uwaga, spoilery z Koi, trochę jak właśnie Lumian, że teoretycznie można powiedzieć, w sensie on po prostu ogarnia religię słońca, ale w sumie nie jest jej wyznawcą. Jakby w Kordu wszyscy chyba luźno podchodzili do tych religii, mam wrażenie. Więc może właśnie coś tego typu tutaj też zrobię. I nawiązując do poprzedniego tematu, o którym mówiłem i o którym zapomniałem wspomnieć, nadal raczej zostawałbym przy tym, że cała wioska głównego bohatera przez tych alchemików została... Chociaż to kurde może nie mieć aż tyle sensu. Ale nie, raczej zostałbym, że coś się z tą wioską stało, wspomnienia ludzi z tej wioski zostały wymazane i właśnie tak jak główny bohater udaje się gdzieś do miasta i ktoś go obserwuje, właśnie ten Dreamwalker, tak samo jest z innymi osobami z tej samej wioski. Jedyne, co mi się tutaj trochę nie klei, to że raczej nie ma aż tak dużo Dreamwalkerów u alchemików, którzy są akurat wolni, żeby stalkować ludzi. To jest faktycznie jedyne, co tak trochę mi tutaj świszczy w zębach, że tak to powiem. Ewentualnie jak dałoby się to rozwiązać, to że może alchemicy wysyłaliby sekwencje 8 i 7 jako test, w sensie, że żeby wpływali właśnie na tych ludzi z tej wioski, żeby był jakiś jeden ziomek, może nawet ktoś po prostu wyższy, oni tam mieli maski, to właśnie ktoś z tych masek jakby sprawił, że wszyscy w tej wiosce zapomnieli o wszystkim, co się wydarzyło, no a te mniejsze szczeble już bardziej dopilnowują tego i po prostu kontrolują plus minus tych ludzi. Więc na razie tyle, co z fabuły jakkolwiek obmyśliłem. No właśnie przez tę sesję teraz raczej nie będę mieć na to więcej czasu, ale chciałem jednak cokolwiek zrobić. A w samej grze wyszło coś bardzo śmiesznego, bo jeszcze w niedzielę, niedziela, poniedziałek powiedzmy, straszliwie się męczyłem systemem logów, które by się tutaj pokazywały. To było dosłownie piekło i ja miałem bardzo dość. I zrobiłem sobie właśnie tą teraz całą przerwę, gdzie się po prostu uczyłem do studiów. Przychodzę dzisiaj w piątek i dosłownie naprawiłem to w jakieś 10-15 minut, w sensie wymyśliłem po prostu rozwiązanie i teraz to faktycznie działa. W sensie pojawiają się te logi i ich maksymalna ilość to jest 60, czyli po 60 one są usuwane z góry, bo jednak chcę też się zapisywać i gdyby one się zapisywały w całości, jakie są, to zajmowałoby bardzo dużo miejsca. No i to w sumie tyle, więc do zobaczenia w następnym odcinku.